Dofinansowanie na przebudowę ulicy Kwiatkowskiego zostało przyznane. To bardzo ważna inwestycja, o którą zabiegali samorządowcy, radni Sejmiku Podkarpackiego i posłowie.
Projekt na przebudowę ulicy Kwiatkowskiego został złożony przez Urząd Miejski w kwietniu tego roku i zyskał pozytywną ocenę Wojewody Podkarpackiego. Na szczeblu centralnym projekt został przeniesiony na listę rezerwową. W sprawie dofinansowania tej ważnej dla miasta inwestycji interweniowali między innymi poseł Jan Warzecha oraz przewodniczący Komisji Gospodarki w Sejmiku Stefan Bieszczad.
Czuwałem nad tym, żeby te pieniądze nie przepadły. I jest to, jak już powiedziałem, sukces nasz wspólny, tego środowiska. Myślę, że burmistrza z wiceburmistrzami całej rady i pewno w tle jest również tam gdzieś moja osoba. To jest strategiczna ulica łącząca nie tylko kolejne ulice, tylko łącznik nasz pomiędzy autostradą a A cztery. To jest komunikacja dla dużych samochodów i stąd ważność tej inwestycji.
Miasto Dębica zaczęło realizować tę inwestycję ze środków własnych, ale dzięki zaangażowaniu wielu osób udało się pozyskać ponad trzy i pół miliona złotych z Funduszu Dróg Samorządowych. Na konferencji prasowej burmistrz Mariusz Szewczyk podziękował wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, aby pieniądze na remont tej drogi zostały przyznane.
Liczyliśmy, tak jak wspomniałem tutaj na konferencji, że pisząc odwołanie, które później dowiedzieliśmy się, że tu nie ma odwołań, staraliśmy się zaszczepić wszystkich, którzy po prostu mieli do czynienia z tym projektem. Tak jak mówiłem o pośle Janie Warzecha. Całą dokumentację przekazaliśmy, wiem, wiem, że interweniował, wiem, że wręcz namawiał do realizacji tej inwestycji. Pan radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego, pan Stefan Bieszczad. Byłem osobiście też w Warszawie z moim zastępcą u pana premiera, czy premiera pana Jarosława Gowina. Chcieliśmy to, żeby do, wziąć te pieniądze i mówię, i wiele osób, tak jak wspomniałem, pan Mariusz Trojan też jako pracownik, który pracuje w Rzeszowie.
W ramach inwestycji zostanie wykonana nowa nawierzchnia drogi wraz z kanalizacją deszczową, chodnikiem i ścieżką rowerową oraz nowe oświetlenie uliczne. Ponadto przebudowana zostanie sieć wodociągowa, kanalizacji sanitarnej, teletechniczna oraz energetyczna. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zrealizowany zostanie pierwszy etap inwestycji na odcinku od Ronda Solidarności do ulicy Północnej, a w dwa tysiące dwudziestym roku drugi etap od ulicy Północnej do ulicy Krakowskiej.